Szczęść Boże! E, tak jak obiecałam niedawno Wam na Instagramie, bodajże przedwczoraj, e, na Instastory, chciałam dzisiaj Wam pokrótce powiedzieć o tym, dlaczego warto odmówić nowennę pompejańską. E, namawiam Was do odmówienia nowenny pompejańskiej w niezwykle ważnym dla nas katolików terminie, czyli od Środy Popielcowej, czyli już za parę dni, niecały, niespełna tydzień byśmy zaczęli, aż po Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Dlaczego jest to czas niezwykły? No to jest chyba oczywiste. Środa Popielcowa zaczyna okres Wielkiego Postu, później jest Wielki Tydzień, Święta Zmartwychwstania, Oktawa i Wielkie Święto Niedziela Miłosierdzia Bożego i tak myślę, że właśnie w Niedzielę Miłosierdzia Bożego może nasze akurat intencje zostaną po prostu spełnione. Bóg spełni je. E, dzięki za sprawą tej modlitwy, za sprawą Matki Bożej, która będzie wypraszała te łaski za nami. E, no ale to chyba, że to jest niezwykły termin, to sami najlepiej wiecie, nie muszę tego tłumaczyć. Natomiast chciałam się odnieść do paru waszych pytań, właściwie nie paru, tylko wielu, kilkunastu, z dwudziestu pewnie miałam takich wiadomości bądź komentarzy, że bardzo byście chcieli odmówić nowennę pompejańską w tym terminie, ale się boicie. E, ja tam po części z niektórym z Was odpisałam, ale stwierdziłam, że po prostu będzie najlepiej, jeżeli nagram film tak ogólnie, ponieważ wiem, że nie wszyscy mają też odwagę napisać czy komentarz, czy wiadomość prywatną, więc podstawowe pytanie, dlaczego w ogóle chcecie odmówić tę nowennę i czy naprawdę chcecie ją odmówić? Ponieważ e, no, trochę tego nie rozumiem, jak można się obawiać nowenny pompejańskiej. Rozumiem to, że można się obawiać tego, że się nie podoła. Tak. To oczywiście rozumiem. Natomiast uważam, że jeżeli się zaczniemy już teraz przygotowywać do tego, jeżeli będziemy sobie układać jakoś plan dnia, plan naszych aktywności zawodowych, rodzinnych i innych, to moim zdaniem uda się to pogodzić. Zresztą już kiedyś, już dawno temu pisałam o tym, jak to zorganizować sobie czas na modlitwę. Wiadomo, są, są aplikacje, są po prostu trzeba zrezygnować z wielu rzeczy typu telewizja, internet i po prostu to, co naprawdę jest takie, no, niekonieczne, powiedzmy, usunąć z planu dnia i zająć się modlitwą. Natomiast y, rozumiem to, że niektórzy z Was może się boją tego, że po prostu ta, te prośby się nie spełnią. Może tego się tak naprawdę boicie. Nawet jeżeli to nie jest takie sformułowane wprost, to może gdzieś tak podświadomie was to pracuje, że no, no dobrze, pomodlę się, jak się to nie spełni, to co? To co mi zostanie wtedy? Ale moim zdaniem, y, znaczy rozumiem oczywiście te obawy, natomiast na pewno nic się nie zmieni, bo rozumiem, że jeżeli ktoś się modli, to często są to takie sytuacje, po sobie wiem, które po prostu już jakby mm, są poza naszym działaniem. Zostaje tylko modlitwa, przynajmniej u mnie tak było. Najczęściej się modlę właśnie za takie sprawy, które ode mnie nie zależą, bo niestety wiele rzeczy od nas nie zależy.
I wtedy rzeczywiście może być ta obawa, że wasze nadzieje nie zostaną spełnione, jeżeli wtedy się nie uda, no to co dalej, to wtedy można się już tylko załamać. Ale moim zdaniem, wiem to też po sobie kolejny przykład, że czasami trzeba odmówić wiele nowen, kilkanaście, bądź nawet kilkadziesiąt, plus jeszcze inne modlitwy, żeby te nasze prośby się spełniły. No u mnie się spełniły te najważniejsze, te, które prosiłam. I uważam, że zawdzięczam to temu, że mimo iż było mi bardzo ciężko, czasami po prostu nie, po prostu czasami nie mogłam, już sobie myślałam, nie dam rady, po prostu nie dam rady, nie mam siły, nie mam energii, nie mam czasu, nie, po prostu nie dam rady, ale klękałam i się modliłam, bo wiedziałam, że moje intencje, to żeby się spełniły, wizualizowałam je sobie trochę, że jeżeli się pomodlę, to jednak może zawsze istnieje ten cień szansy, że to się spełni, a chyba to jest najważniejsze. Więc jeżeli macie jakieś wątpliwości, bądź szukacie sami sobie wymówek, aczkolwiek nie sądzę, że my sami sobie szukamy wymówek, uważam, że to w naszych umysłach często pracuje w taki sposób szatan, ponieważ często właśnie, mówiłam też o tym kiedyś, e, chyba w tym filmiku o rozproszeniach na modlitwie, szatan właśnie działa w taki sposób, żebyśmy się nie modlili. Często działa w taki pozornie dobry sposób, na przykład chce nas odwieść od modlitwy, bo tak podświadomie nam podszeptuje, że nie, to nie będzie doskonała modlitwa, to będzie gdzieś tam w drodze do pracy, czy gdzieś tam pomiędzy zajęciami, to nie będzie doskonała modlitwa. I oczywiście, że nie będzie doskonała modlitwa. Będziemy natomiast na pewno doskonale modlić się w niebie. To jest czas, to jest nie jakiś tam mój wymysł, wielu świętych mówi, że w doskonały sposób będziemy modlić się w niebie. Tutaj na ziemi zawsze, bo jesteśmy niedoskonali, zawsze wszystko, co będziemy robić, będzie jakiś tam margines błędu czy niedoskonałości, więc nie ma się tym, nie ma się tym co przejmować i powinniśmy się tych skrupułów wreszcie pozbyć, ponieważ one oddzielają nas od Boga i od łask, które możemy uzyskać za pomocą modlitwy, czyli właśnie nowenny pompejańskiej, którą Wam proponuję i mam nadzieję, że jak najwięcej z Was mimo wszystko tej nowenny się podejmie. Po prostu zastanówcie się dobrze, czego się naprawdę boicie. Czy tego, że się nie spełni, a może tego nawet, że się spełni. Nie wiem, są różne, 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 że tak powiem, interpretacje, różne, każdy ma inną umysłowość, inaczej to sobie jakoś tam układa, wyobraża. Moim zdaniem, jeżeli macie naprawdę ważną intencję, uważacie, że jest tego ważna, nie widzicie żadnej szansy, żeby na jakiś ludzki sposób się mogły wasze intencje spełnić, to Pompejanka jest idealna. Po prostu zbierzcie się w sobie i od Środy Popielcowej odmawiamy i wybadamy wielkie łaski. Tak? Szczęść Boże! Jeżeli macie jakieś pytania jeszcze, dajcie znać, czy pod filmem, czy na Instagramie. Na dzisiaj to wszystko. Szczęść Boże!